Wiele osób zastanawia się nad różnicą między kreatywnością a innowacyjnością, a ta różnica w zasadzie jest bardzo prosta. Kreatywność to jest wymyślanie nowych rzeczy. Innowacyjność jest wtedy, kiedy te nowe rzeczy wdrażamy w życie. Innowacje mogą dotyczyć produktu, mogą dotyczyć procesu albo całej firmy, natomiast zawsze tym warunkiem koniecznym jest to, że zostało to wdrożone w życie, jest to używane. Wiele osób generalnie jest kreatywnych, natomiast mają problem właśnie z wdrażaniem tych swoich pomysłów w życie. I tak samo wiele firm jest kreatywnych, wytwarza różne pomysły, natomiast te pomysły nie są wdrażane w życie. Wtedy niestety taka firma w obliczu rynku nie jest innowacyjna, gdyż to, co z niej wychodzi, nie jest innowacyjne. Tak? Ta kreatywność gdzieś tam ginie w środku, we wnętrzu tej firmy. Generalnie z rozpoznawaniem kreatywnego pracownika to może być trudno, bo można tutaj bardzo łatwo wpaść w taką pułapkę traktowania, szukania ludzi tylko takich, którzy są kreatywni w ten jeden sposób nam najbardziej kojarzący się z kreatywnością. To jest sposób taki wow, tak? Olśnienie, mam jakiś pomysł znikąd. Dużo ludzi jest kreatywnych w sposób taki syntetyczny, to znaczy otrzymują jakiś problem, zaczynają nad nim pracować i wymyślają innowacyjne, kreatywne, niesamowite rozwiązania. Przykładem takiego człowieka był Edison, który nie miał pomysłów genialnych. On po prostu ciężko pracował i ten przykład z żarówką, prawda, 6000 prób, żeby znaleźć innowacyjne rozwiązanie problemu. I tutaj trzeba uważać. Raz na pewno mogą pomóc HR-owcy, którzy się pewnie na tym znają doskonale. Dwa, na pewno takich ludzi trzeba odpowiednio w organizacji prowadzić. I też dlatego ważne jest generalnie zarządzanie pomysłami, zarządzanie procesem kreatywnym, tak żeby i jedni, i drudzy mogli w nim brać udział, tak żebyśmy nie dyskryminowali ludzi, którzy potrzebują więcej czasu na wygenerowanie jakichś fajnych pomysłów czy na rozwiązanie problemu i żebyśmy nie odrzucali tego ich zaangażowania tylko dlatego, że nie wiem, podczas burz mózgów nie brylują, tak? Generalnie to jest bardzo ciekawy problem, jaki powinien być szef kreatywnego zespołu. A bardzo często się uznaje właśnie, że taka osoba powinna być takim liderem kreatywności i tak naprawdę tą taką pewną atmosferę kreatywności tworzyć. Ale z drugiej strony patrząc jakby na kreatywność jako na proces, to jest to proces, projekt jak każdy inny. I Są narzędzia i metody, które są zbadane naukowo i wiemy, że one działają. I można tworzyć innowacyjną firmę, nie będąc tytanem kreatywności. Ta innowacyjność może wynikać z wielu rzeczy. Jeśli taki menadżer jest w stanie stworzyć środowisko, które wspiera kreatywność, mam tu na myśli i środowisko takie wirtualne, które zapewni przepływ informacji, i środowisko fizyczne, tak, żeby się pracownicy dobrze czuli, żeby nie bali się ryzykować, to zatrudniając dobre osoby, te osoby same będą tym motorem napędowym. No i dobrym przykładem jest Google czy 3M. Obie te firmy zapewniają pracownikom możliwość realizacji własnych projektów bez zgody zarządu. I to jest bardzo ważne, właśnie to bez zgody zarządu. Jak robiliśmy takie badania, pytaliśmy polskie firmy, jak u nich wygląda generowanie nowych rzeczy, nowych projektów. To było tak, że najczęstszą odpowiedzią było: ok, możemy robić własne pomysły, natomiast musimy uzyskać akceptację zarządu. Czyli tak naprawdę ja muszę pójść coś napisać, pójść do prezesa, przekonać go i wtedy ok, to róbcie Karwatka ten swój projekt, tak? Natomiast jeśli powiemy pracownikom: ok, możesz spróbować przez 10% swojego czasu pracy, możesz robić coś, nie musisz nam nawet mówić co, pokaż nam efekt, to to już jest niesamowitym motorem innowacji, tak? I ludzie po prostu będą coś robić. I wtedy mam właśnie innowację, tak? Czyli ja wymyślam i robię i pokazuję to, co zrobiłem. Więc podsumowując, wydaje mi się, że nie jest konieczne dla zapewnienia innowacyjności firmy, żeby sam szef był jakiś szczególnie kreatywny. Natomiast ważne jest to, żeby rozumiał, jak działa innowacyjność, co trzeba zrobić, żeby nią zarządzać. I tu właśnie wchodzimy w ten temat zarządzania, tak? Do tej pory bardzo często przyjmowało się, że kreatywność to jest coś takiego nieokiełznanego. Agencje reklamowe, agencje interaktywne, też ta branża, którą ja dobrze znam, kreowała wręcz taki wizerunek, że okej, my jesteśmy artystami, nie możecie nam mówić, co jest dobre, a co złe, my jesteśmy kreatywni, coś tam wymyślimy. Okazuje się, że dzisiaj coraz częściej podchodzi się do tego jak do procesu. I to też jest fajne, że także branża reklamowa coraz częściej mówi o procesie. Mówi, słuchajcie, mamy proces, który zagwarantuje Wam wygenerowanie dobrych koncepcji reklamowych. Tak? Czyli mamy de facto coś, czym możemy zarządzać, więc musimy mieć menadżera. Ten menadżer nie musi być najbardziej kreatywny z nas. Ważne, że wie, jak stworzyć warunki do tego, żeby zespół był kreatywny.